To początek tego filmiku i zaraz Wam wstawię, jak byłam na jeździe konnej, bo nagrywam to już po i później to skleję razem. I po jeździe konnej zobaczcie, jak będę robić sprzęty na sprzedaż. Już po jeździe, a więc to jest pierwszy uwiąz z karabinczykiem, ale on jeszcze nie wiadomo, czy będzie na sprzedaż. To jest już jeden zapakowany, już gotowy do sprzedaży. Już jest wystawiony na moim Vinted. Gdzieś tu się y, zaraz pojawi, gdzieś tu na ekranie. Dobra. Mm, teraz mamy taki halterek do Hobby Horse'a A cztery z ładnym tutaj plecionym. On na pewno będzie na sprzedaż. Tutaj taki zwykły halterek też na A cztery. A tutaj mamy dużo karabinczyków. Teraz będziemy z takich kółeczek robić. No. Oj, czekajcie, bo ostrości nie ma. O. Właśnie będziemy tutaj y, robić no, uwiąz taki. Dobra. Dobra, ja już mam tyle, bo trochę porobiłam sobie. Jezus! Nawykamy kolejne. Wzięłam kombinerki i po prostu to ściskam. To też będzie wystawione na Vinted. Raczej. No, będzie. Czekajcie, bo gdzieś to... Dobra, mam.
Tutaj znowu tak samo. I mamy już tyle. W miarę dużo, bo tu i tak będzie jeszcze sznurek. Ale piszcie jakieś pytania, a ja będę odpowiadać na vlogmasach, bo w sumie nie mam co robić na tych vlogmasach. I sorry, że tak...
No.
Dobra, ja już mam tyle, bo trochę porobiłam sobie. Jezus! Nawykamy kolejne. Wzięłam kombinerki i po prostu to ściskam. To też będzie wystawione na Vinted. Raczej. No, będzie. Czekajcie, bo gdzieś tam. Dobra, mam. Tutaj znowu tak samo. I mamy już tyle. W miarę dużo, bo tu i tak będzie jeszcze sznurek. Ale piszcie jakieś pytania, a ja będę odpowiadać na vlogmasach, bo w sumie nie mam co robić na tych vlogmasach. I sorry. Ajaj. No dobra. I, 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 i teraz robimy. Moja mama przyszła mnie nagrywać. Może...
Dzień dobry.
Ema. Może kiedyś wystąpię, jak się zgodzi. I to na pewno będzie na Vinted, prawda?
Tak jest.
I na pewno w sumie jutro jeszcze dorobię drugi dla siebie. Au. Czekajcie, bo muszę znaleźć tam, gdzie się to robi. O dobra, znalazłam, muszę trochę. I tu będziemy teraz przyplatać sznureczek. I teraz to trzeba przepleść tu jakoś. Dobra, i zaplątać. Ja plączę to tak, że mniej więcej zostawiam tak, żeby się dało zaplątać. I plączę to na dwa razy i jak się da w ogóle na dwa. A tak to na jeden.
No nie zrobię na drugi raz. I mamy taki jakby uwiąz i jeszcze będziemy tutaj od- odetniemy to. Ale to już poza kamerą. Gotowy uwiąz, który albo będzie na sprzedaż, albo będzie dla mnie, ale raczej będzie na sprzedaż, bo ja sobie zrobię drugi.
Super.
No to do zobaczenia jutro na kolejnym vlogmasie. Bye!